Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie czytania miesięczne na wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Dzisiaj będzie czytanie dla Skorpiona, także witajcie Skorpionki. Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje, bo nie z każdym to będzie rezonowało. Bierzcie to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, nie czytanie prywatne. W czytaniu prywatnym skupiamy się, kochani, na Was, na Waszej energetyce, na Waszym życiu, co było, co jest, co ewentualnie będzie. W czytaniu ogólnym skupiamy się na kolektywie, więc no, z nie każdym to będzie rezonowało. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Kochani, jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, to ja pod filmem umieszczę mojego maila, na który możecie się ze mną kontaktować. Jeśli czujecie taką potrzebę, chcielibyście zobaczyć, co się w Waszym życiu dzieje, moi drodzy, co ewentualnie może się zadziać, to, kochani, zapraszam. Dobrze, na samym końcu robimy sobie kartę wyroczni. A teraz popatrzymy sobie, co dla Skorpiona we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaka energia? Co dla Skorpiona? Kochani, dla części z Was widzę, że potrzebujecie zmiany. Potrzebujecie zmiany na zasadzie muszę sobie przemyśleć pewne rzeczy w moim życiu, ale żebym mógł spokojnie znaleźć odpowiedzi na pytania, na które bardzo potrzebuję tej odpowiedzi. Przepraszam Was. Okej. To jest potrzeba, kochani, odizolowania się na jakiś czas ze świata, od świata zewnętrznego. Potrzebujecie czasu dla siebie. Może po prostu um, jest czegoś za dużo. Nagromadziło się bardzo dużo rzeczy, z którymi trzeba by było zrobić porządek, na które trzeba by było um, zwrócić większą uwagę, które by trzeba było uporządkować. Um, Bardzo mocno będziecie, kochani, skupiać się na Was samych. Tutaj jest czas dla Was. Wiecie, o co chodzi. Tutaj jest czas na to, żebyście pobyli sami ze sobą, żebyście pogadali sami ze sobą. Czego ja tak naprawdę y, bym chciał, czego ja tak naprawdę oczekuję od życia, y, co należałoby zmienić, co należałoby zostawić, a co należałoby odrzucić. Jest, czujecie, że potrzebujecie tego czasu dla siebie. Wiem, że w, w tym szybkim tempie życia, które mamy obecnie, jest ciężko wygenerować dla siebie chwilę, ale spróbujcie chociaż. Spróbujcie chociaż, jeśli tego potrzebujecie, bo mam wrażenie, że część z Was bardzo mocno tego y, potrzebuje, kochani. Dla części z Was widzę też Bardzo twórczo będzie się zapowiadał wrzesień. Bardzo dużo pracujecie. To jest po pierwsze. Część z Was bardzo dużo pracuje. Bardzo mocno skupiacie się na pracy. Mam wrażenie, że robicie, że to, na czym się skupiacie, to jest coś waszego. Coś waszego, coś, co kochacie robić, coś, co lubicie robić, coś, co pochłania was całkowicie. Ale kochani, zwróćcie też uwagę na to, że um, koszt, um, jeśli tak dużo pracujecie i bardzo dużo spędzacie czasu w pracy, gdzie jest czas na wasze życie prywatne? Gdzie jest czas dla was samych? I może właśnie potrzeba wejścia w głąb siebie, zastanowienia się nad tym wszystkim. Tam znajdziecie odpowiedzi, ale należałoby zwrócić uwagę na to, że bardzo dużo poświęcacie czasu i energii na pracę. Tu jest praca po nocach, tu jest praca ponad wasze siły. Tutaj należałoby przeorganizować troszeczkę um, wasz dzień inaczej trochę, żeby było więcej czasu dla was, bo jesteście osobami bardzo mocno kreatywnymi. Tutaj widzę bardzo dużą kreatywność, mnóstwo nowych pomysłów, mnóstwo pomysłów na wasze życie, na cokolwiek, ale mm, zwróćcie uwagę, że tutaj jest praca ponad wasze siły. Bardzo dużo, dużo pracujecie. Należałoby, kochani, zwrócić na to uwagę i troszeczkę przeorganizować ten, ten czas, ponieważ na tym cierpi wasze życie prywatne. Jeśli macie rodzinę, to cierpi na tym rodzina, ponieważ was bardzo dużo, więcej was, was nie ma niż jesteście. Dobrze, dla części z was, kochani, yy, macie jakiś, albo macie jakiś konflikt wewnętrzny, bardzo mocno się bijecie sami ze sobą w pewnej kwestii, w pewnej dziedzinie, albo rywalizujecie z kimś. To może być, kochani, w pracy, to może być w życiu, to może być w czymkolwiek, ale tutaj widzę jakąś pewnego rodzaju rywalizację lub y, y, kłótnię sami ze sobą. Wiecie, o co chodzi. Konflikt wewnętrzny macie y, w danej sytuacji. Może jakaś sytuacja wymaga y, od was podjęcia decyzji i wy bijecie się z myślami, co tu zrobić, jaką tą decyzję podjąć. Um, Albo rywalizujecie z kimś po prostu w życiu prywatnym lub w pracy. Kochani, dla części z Was też widzę, że we wrześniu będziecie odzyskiwać wiarę w siebie. Będziecie ufać sobie na nowo, będziecie mm, mieć nadzieję na to, że wszystko się poukłada, że w końcu będę mógł odetchnąć, że w końcu będę mógł zwrócić uwagę na to, co jest naprawdę dla mnie ważne, Zaufacie ponownie sobie, odnajdziecie siebie, czyli ten czas wejścia w głąb siebie będzie po to, żebyście wy mogli odnaleźć siebie na nowo, zaufanie sobie na nowo, nadzieja na lepszy, lepszy, lepsze jutro, że dzisiaj coś nie poszło tak, jak powinno, ale jutro będzie lepiej. To jest karta Wielkich Arkan, to jest karta nadziei, to jest karta wiary, w, to jest karta mm, zaufania sobie, zaufania ludziom. To jest karta, która nam pokazuje, że, że wszystko będzie dobrze, że mm, to nic, że teraz mam trudniejszy okres mojego życia, ale za chwilę będzie wszystko w porządku. To jest karta nadziei. Mówią, że nadzieja jest matką głupich, ale kochani, każda matka kocha swoje dziecko. Nieważne na jaki sposób, ale zawsze kocha. Dobra, dobra. Patrzymy sobie teraz ten konflikt wewnętrzny. Zobaczymy tą, e, tą pracę. Zobaczymy konflikt wewnętrzny, zobaczymy tą zmianę na zasadzie wejścia w głąb siebie i tą pracę, którą wykonujecie po nocach. Dobrze. Czego dotyczy ta zmiana wewnętrzna? Oczywiście dotyczy Was, ale z czym jest związana? Macie ze sobą, może być, kochani, związana z osobami lub osobą lub sytuacją, która jest bardzo toksyczna, która jest bardzo negatywna. Tutaj widzę, że nawet możecie być, kochani, od kogoś uzależnieni. Ktoś spowodował w waszym życiu bardzo nieciekawą sytuację na zasadzie uzależnienia was od siebie, omamienia was, stłamszenia was, zgniecenia was, wykorzystania was. I teraz wy potrzebujecie czasu dla siebie po to, żebyście sobie mogli poukładać pewne rzeczy i tą osobę lub te osoby ze swojego życia usunąć. Znaleźć odpowiedź, jak mam to zrobić, jak mam tego dokonać. Ale pamiętajcie, że ten człowiek to jest człowiek bardzo toksyczny, bardzo negatywny i mm, usunięcie się, y, usunięcie tego człowieka z waszego życia nie będzie takie proste, ponieważ, ponieważ ten człowiek będzie was, y, będzie się bronił, żebyście czasami nie odeszli. Mm, to tak jakby żywił się waszą energią, jakby się żywił wami, wiecie, o co chodzi. Czerpał na was zyski w jakiejkolwiek formie. Jeśli macie takiego człowieka w waszym otoczeniu, to należałoby zwrócić bardzo mocną uwagę na to, jak się małymi krokami wycofywać z obecności takich osób. Ale tutaj jest bardzo duża toksyczność, kochani. Bardzo duża toksyczność, moi drodzy. Mm. I to też spowodowało to, że potrzebujecie zmiany.
Analizujecie wszystko. Powracacie bardzo mocno do tego, co było. Powracacie mocno do, może ta osoba była kiedyś zupełnie inna i raptem się zmieniła, ale kochani, ona zawsze taka była. To była maska, która teraz spadła i odkryła prawdziwe oblicze. Jeśli trzymacie się tej przeszłości, tego, jakim człowiekiem był ten człowiek kiedyś, to nie róbcie proszę tego. Bo ten człowiek zawsze taki był, tylko to pięknie kamuflował. I teraz ta maska spadła i wy odkryliście prawdziwe oblicze tej danej osoby lub danych osób, tak? Mm, dlatego bardzo mocno potrzebujecie czasu dla siebie i odizolowania się przede wszystkim od tego człowieka. Potrzebujecie odnalezienia siebie na nowo. Hmm. Macie kilka opcji. Bierzecie pod uwagę kilka opcji i bardzo mocno się zastanówcie, którą z tych opcji wybierzecie, ponieważ to może być dar od losu i wasza wygrana, ale to też może być porażka życiowa. Należałoby bardzo dogłębnie zastanowić się nad decyzją, którą podejmiecie. Decyzja należy oczywiście do was. Oczywiście wskazane jest, żeby zrobić porządek z pewną negatywnością i toksycznością w waszym życiu, ale proszę was bardzo mocno i dogłębnie przeanalizujcie wszystko za i przeciw, żebyście sobie nie strzelili w kolano, żebyście sobie nie zrobili krzywdy. Ja wierzę w to, że podejmiecie bardzo słuszną decyzję, czego wam oczywiście życzę. Dobrze. Czego dotyczy konflikt w waszym życiu lub rywalizacja? Ktoś spowodował, że y, bijecie się z własnymi myślami, bo y, tutaj widzę jakieś stany depresyjne, stany lękowe. I teraz y, może być tak, że jakaś osoba w waszym życiu zasiała jakiś zamęt i wprowadziła w was w taki dosyć trudny dla was czas. Dlatego bijecie się z myślami i chcecie rozwiązać tą sytuację, ponieważ stan, w którym się obecnie znajdujecie lub się znajdowaliście, jest bardzo niekomfortowy. Tutaj są stany lękowe, stany depresyjne, tutaj jest niemożność spania. Jakaś sytuacja tutaj wam zaprząta bardzo mocno głowę. Bijecie się teraz z myślami, co tu zrobić, żeby odizolować od siebie osobę lub y, sytuację, która spowodowała w was ten bardzo ciężki dla was, taki niekomfortowy dla was, dla was czas.
Ym, tutaj jest też, kochani, odnalezienie, mm, tutaj jest odnalezienie równowagi w dawaniu i braniu. Może było tak, że ktoś was, kochani, wykorzystał. E, nas wykorzystał na zasadzie, że mm, wy robiliście pewne rzeczy, a ktoś po prostu sobie to przywłaszczył, y, i potraktował jako, że y, to jest jego. Wykorzystał waszą ambicję, waszą kreatywność. Dlatego mm, nastąpiło, nastąpił brak równowagi w dawaniu i braniu. Za dużo dawaliście, a za mało braliście. I teraz, nastąp- I teraz nastała chwila taka, że zostaliście wykorzystani i weszły stany lękowe i depresyjne, ponieważ zdaliście sobie sprawę z tego, że ktoś was wykorzystał. Mm. I macie konflikt, kochani, bijecie się z myślami, e, dlaczego pozwoliłem, pozwoliłam sobie na coś takiego. Ale, kochani, wy dojdziecie do, do siebie. Bardzo mocno przemyślicie sobie pewne rzeczy i wpadniecie na genialny pomysł, jak rozwiązać tą sytuację. No, poradzicie sobie z tym, śpiewająco. Może być też tak, że ktoś doświadczony wam tutaj podsunie fajny pomysł odnośnie tej sytuacji. Będzie dla was taką, takim wsparciem, będzie dla was służył radą i tutaj wejdzie jakaś, jakiś fajny pomysł na to, jak rozwiązać tą sytuację. Ktoś wam tutaj może, ktoś do was może wyciągnąć pomocną dłoń. To będzie osoba, która zna się na rzeczy. Mm? Która was wesprze. Która wam y, podsunie, jak rozwiązać tą sytuację. Żebyście wy nie byli y, stratni pewnych rzeczy w waszym życiu. Dobrze. Ta ciężka praca jest związana z czym? Z jakimś nowym początkiem. Z odcinaniem ze swojego życia, z... Mhm. Ciężka praca może być, kochani, też praca fizyczna jako praca fizyczna, ale może być też tak, że wy bardzo mocno pracujecie nad sobą. Odnośnie, mm, odnośnie waszego związku, odnośnie waszej rodziny, odnośnie tego, że mm, chcecie być inną osobą, mm, może nie tak, może nie tyle, co chcecie być inną osobą, ale mm, chcecie czegoś nowego w waszym życiu i bardzo mocno pracujecie y, nad tym, żeby tej, ta zmiana się dokonała. Bo jakaś ciężkość weszła. Czy to przez pracę waszą, którą wykonujecie, y, kosztem może być tak, że cierpi na tym wasza właśnie rodzina. Że bardzo dużo pracujecie i cierpi na tym wasza rodzina. Ale kochani, ta ciężkość będzie odchodzić z waszego życia. Ta ciężkość będzie odchodzić z waszego życia. Tak jakbyście wy przeorganizowali sobie, moi drodzy, ten wasz codzienny dzień, ten wasz codzienna, to, tą waszą codzienną pracę na zasadzie takiej, że mm, nie mogę już tyle pracować, ponieważ cierpi na tym moje życie prywatne, ponieważ cierpi na tym moja rodzina. Muszę coś zmienić, bo to stracę. I to, kochani, będziecie realizować. To będziecie, kochani, realizować teraz we wrześniu. Będziecie wdrażać to w swoje życie. I ta ciężkość, to przepracowanie y, będzie się wszystko normalizowało. Bardzo mocno chronicie siebie, y, swojego punktu widzenia, swojej prawdy. Y, chronicie siebie jako osobę. Mam też wrażenie, że tutaj się coś... Że tutaj ma, mam wrażenie, że teraz powiem o sprawach relacyjno-związkowych, że wy bardzo dużo pracy wkładaliście w związek, bardzo mocno pracowaliście nad tym związkiem, ale ktoś troszeczkę tego nie doceniał. Ktoś troszeczkę, ta druga strona tak jakby tego nie doceniała i weszła jakaś ciężkość, weszły jakieś takie, e, takie dziwne stany, po czym wy bardzo mocno chronicie tego, kim jesteście, chronicie um, siebie, tak jakbyście, tak jakbyście bronili się przed, przed tym, żeby wasz związek się nie posypał. Dużo pracy jest wkładane w ten związek. Czy to z waszej strony, czy to ze strony waszego partnera. Bo tutaj się coś, kochani, wydarzyło. Coś, co spowodowało, że mm, nastąpił tak jakby kryzys w waszym związku. I teraz to jest na zasadzie um, naprawiania wszystkiego. Mam wrażenie. Jakbyście naprawiali wszystko, kochani. I zdawali teraz egzamin końcowy, yy, <laughs> tak jakbyście pracowali, tak jakbyście pracowali nad tym związkiem i teraz yy, będą rezultaty tej waszej pracy. Hmm? Ale jakie to będą rezultaty?
Odchodzenie od przeciążenia. Będziecie odchodzić od przeciążenia, kochani. Będziecie stawać na nogi, będziecie wprowadzać zupełnie inną organizację dnia codziennego. Będziecie bardzo mocno skupiać się na tym, czego wy chcecie. Będziecie odchodzić mm, na zasadzie: dobra, muszę obrać inną drogę, bo tak nie może być dalej. Bo się pogrążę całkowicie. Czego to, kochani, dotyczy, wy będziecie wiedzieć najlepiej. Ale tutaj jest przeciążenie, tutaj jest, um, przecią- może być przeciążenie pracą, ponieważ bardzo dużo pracujecie. Um, jakieś, jakaś ciężkość tutaj, widzę jakąś ciężkość, od której należałoby odejść, ponieważ jeżeli nie odejdziecie od tej ciężkości, ona was pogrąży. A ta ciężkość będzie odchodzić z waszego życia. Małymi kroczkami, ale będzie odchodzić. Ale wy będziecie mieć w tym udział swój również. Przyłożycie się do tego. Mam nadzieję, że to będzie dla kogoś, kochani. Dobra. Patrzymy sobie teraz kartę wyroczni. Wiatr przynosi zmiany. Oczywiście, że wiatr przynosi zmiany za każdym razem. Dobrze, patrzymy sobie, ten wiatr przynosi zmiany. Gdzie to mamy wiatr, który przynosi zmiany? Mam, już Wam czytam. Już Wam, kochani, czytam. W ludzkiej naturze leży pragnienie stabilności i opieranie się zmianom. Potrzeba, aby świat pozostał przewidywalny i spójny jak pasy u zebry. Jednak nic w ludzkim doświadczeniu nie jest czarno-białe, ani nic nie pozostanie statyczne. Jedyną rzeczą gwarantowaną jest zmiana. Nadszedł czas transformacji, ponieważ zewnętrzne warunki chwilowo tracą połączenie z Twoim pragnieniem i oczekiwaniem. Utrzymaj kurs i pamiętaj, że nawet burze oczyszczają powietrze, rozrzucają nasiona i odżywiają glebę. Życie wkrótce stanie się bardziej interesujące. Wyczekuj tego, co nadchodzi, wraz ze zmiennymi wiatrami. Magia tkwi w nieznanym. Hmm, widzicie, kochani? Wiatr przynosi zmiany i ta zmiana również jest bardzo mocno widoczna u Was. Czas, kochani, na zmiany. Czas postawienia na siebie. Czas postawić na siebie, czego ja tak naprawdę od życia chcę. Czego ja tak naprawdę od życia oczekuję. Bo na to zasługuję. Na wszystko, co dobre. Czego Wam, kochani, życzę. Życzę Wam pięknego września i do usłyszenia.